Hej, cześć, witaj. Hej, cześć, witajcie. Z tej strony miauczący kotek. Dzisiaj zagramy sobie znowu Dogefut dwadzieścia. Um, dzisiaj mam mało kasy, więc możemy spróbować to... Yy, czekaj, to nie, to było... Tu, o, nowa gra. Teraz zrobimy... O, tak, i teraz faza grup. Co? A, co? Aha, <laughs> dobra. Jestem Real Madrid. To wiesz, ja próbuję pierwszy raz, więc tak nie do końca wiem, co tu się dzieje za bardzo, ale spróbujmy. A więc co? Okej, klik. O nie! Tu, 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 tu. Przegram to, przegram, o nie. I tu. Dobrze, że nie obronili. Gdzie mam broń? Tu. W to samo miejsce. Strzelam. Jej. Mam nadzieję, że będzie... Nie, nie dam rady. Tu. Mm, przegraliśmy. Teraz walczymy z klub... A ja wiem, nie znam się na piłkarzach, po prostu w to gramy. Tu strzelam. Co? O nie, pomocy! Czemu oni są tacy silni? A masz. Jest, obroniłem. Im chyba trudniej obronić, ale teraz mi się udało. Może wygram, chociaż wątpię. No właśnie. Teraz gdzie, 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 gdzie? Lewo. Jej! Tu, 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 tu. Gdzie mam bronić? Tu. A tym razem na środek poleciało. Remis jest. No nie tak źle. Przynajmniej nie jestem ostatni jak oni właśnie. Gala... Gala... Coś, coś. I nic się nie dzieje na razie. Klik, klik, klik. Strzelam tu, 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 tu. O nie. I znowu to tutaj. O nie. Pomocy. Jej, teraz przynajmniej nie obronili. Spróbuję tu jeszcze raz się rzucić, a nie, to tym razem. Możecie napisać w komentarzu, czy tu jest ja, jakaś taktyka, czy coś takiego, bo nie wiem. To spróbujmy teraz tu. A, a myślałem nad tym. I przegraliśmy. Jesteśmy prawie na samym dole. Tu w ogóle nie wiem, co się stanie, ale znowu walczymy z tymi samymi. Nie wiem czemu.
Czemu oni bronią się cały czas? Czy to jest takie trudne? No i... Mm. To, to, czemu to jest takie trudne? Tu o coś chodzi, nie wiem, tu? No, a w tym samym miejscu było. Proszę, nie. Gdzie jest, gdzie mam strzelić? Tu. Jej. Mam nadzieję, że chociaż remis będzie. Teraz obronimy tu. W tym samym miejscu, dziwne. I znowu przegraliśmy. I mamy minus trzy jakieś punkty. Nie wiem, co to za punkty są. Punktów mamy jeden. Oni też mają jeden punktów. A oni mają po dziewięć i dwanaście punktów. Czy mamy tak grać w nieskończoność? Co to za jakaś czerwona koszulka? Dobra, atakuj. I yy, słyszałam coś takiego, że można tu jakoś robić swoje składy, więc chyba zrobię swój skład, jak tylko skończymy tę rozgrywkę, która nie wiem, czy się kończy, ale zobaczymy. I czy dostaniemy w ogóle jakąś nagrodę za to. Chociaż myślę, że powinniśmy dostać, ale na razie raczej nie dostaniemy, skoro przegrywamy. Bo ja tak myślę przynajmniej. Jeszcze ani razu chyba nie, nie obroniłem wcześniej, ale teraz tu. No nie, no nie, no nie, nie wytrzyma. Znowu remis. To nie tak źle, bo mamy dwa punkty, a ci na dole mają jeden punkt i teraz z nimi mamy mecz. Mm. Hmm. Celem. Jeju. Udało się strzelić. Gdzie teraz? Tu. Strzelka. Tu, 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 tu. Jej, trafiliśmy. Tu, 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 tu. No, w to samo miejsce. No, ja nie wiem, jak to robić. Please, żeby był choć remis, remis. trzy, dwa. Bronię tu. No. Remis znowu. A, czy ja, ja tu, tu, tu nie mam, nie tak. Okej. Okay. Kliknij po nagrodę, coś jednak dostaniemy. Patrz, otwórzmy to. Szybko musimy to otworzyć. Co tam wypadnie? Coś dobrego. Jakaś złota karta, a nie, niebieska. A to jest chyba... Dobra, no. U L C, U C L, no coś takiego. Teraz to.
osiemdziesiąt dwa. Słabo bardzo. I teraz to red pack. Co to jest? Nie wiem nawet. Zobaczmy. Bardzo słabe. Ale jest jakaś czerwona karta. Okej. Zobaczmy, czy są jakieś lepsze karty teraz. Jest ta, o ta, no. No, dobra. I teraz co mieliśmy zrobić? Bo zapomniałam. Aha. Mój klub, A W i skład. Już rozumiem, o co tu chodzi, więc muszę zbudować sobie skład z jednego kraju. I tak, i tu są zielone linie wtedy. Mam tak rozumieć chyba. Ale te się z tym nie łączą. Ale też je daję, bo one są lepsze. Tutaj tak trochę średnio pasuje, bo mogłoby być inaczej, że ten tu. A nie, tak jest lepiej, chociaż za tego bym dał takiego błyszczącego. Ale no. Dobra, zobaczmy tu, tutaj błyszczący. Tu nie ma błyszczącego, a takiego gdybyśmy dali, też się trochę łączy. Dajmy tego, tego i graj. O, łączy się. To chyba będzie trwało długo. Myślę, że nikt się nie znajdzie, więc nie chcę, no ale mamy swój skład. Herb jakiś mamy? Mamy. Jaki będzie nasz herb? No dobra. A jakieś itemy, coś? Herb, stroje. Co to jest za strój? Ale ładny. Ubiorę go sobie. No, fajnie jest. I dobra, teraz y, możemy... Co możemy zrobić? Zakończyć ten odcinek? Chcecie? Okej, pa, pa.